Siema, siema, dawno mnie tu nie było. Na razie nie ma żadnych tam zgłoszeń do filmików, więc nagrywam swój. E, działam. Od poniedziałku mam dosyć duży przeskok w paczkach, a w sumie w stopach, bo średnio około czterdziestu pięćdziesięciu. A od poniedziałku mam między sto a sto trzydzieści, więc można powiedzieć, że przeskok ogromny. Ale nie ma źle, działam w poniedziałek, kurde, bo chyba o dwudziestej w domu dopiero, więc dosyć późno, no bo pierwszy ra-, pierwszy raz na ten rejon pojechałem, więc no, działo się. Wczoraj miałem sto dwadzieścia punktów plus tam, nie wiem, piętnaście chyba odbiorów, więc było co robić, więc do osiemnastej też zeszło. No ale już było lepiej, choć było trochę więcej tej roboty. No dzisiaj mamy podobnie, bo jest troszkę ponad sto doręczeń plus pewnie z dziesięć odbiorów będzie, więc jest co robić. Zaczynam, jest ósma piętnaście. No i będę działał, no będę próbował się odzywać. A czemu też tyle mam? To się dowiecie pewnie za chwilę. Póki co działam, nie wiem, czy będę miał czas nagrywać. Ale dobra, szukamy adresów i doręczamy paczuchy.
Wyrażę na temat kierownika regionu.
No i działam dalej na tym rejonku. Jeżdżę na razie. Tak naprawdę to mam od Przemka rejon. Takie osiemdziesiąt procent tego rejonu. Kurde, teraz strada.
Kolega powiedział, co
osiemdziesiąt procent tego rejonu. Bo Przemek ma złamaną nogę.
Bieszczady,
Więc jest na razie unieruchomiony, czy tam ma pęknięte coś w kostce, coś tam źle nadepnął i w ogóle no.
jest pan
U nas się, u nas się nie posyła kuriera, jak ma coś połamane na rejon. Tu się robi, żeby chłopak mógł się leczyć, a nie ze złamaną nogą kurde latać.
Panu Kamilu Pan Kamil lubi pani, pan, mówię pani, nie ma chęci na spacery czy, czy trzymanie się
Więc działamy. Tam jeden chłopak też bierze, ja mu tam oddaję jakąś część, tak naprawdę chyba z cztery ulice i to wszystko, a biorę większość ja, no około stówki mu biorę dziennie, no sto osiemdziesiąt, no plus te moje, no to wychodzi te właśnie sto, sto dwadzieścia.
Osobności.
No i se działam, no jeżdżę z aplikacji właśnie i to jest super, nie muszę nic wpisywać i no se tak patrzę.
Znaczy, mnóstwa nie wie.
Gdzie mam jechać, no jak się tu nie jeździ, no to się nie wie, nie? Więc tak to wygląda. Stawiam tu auto za chwilę, lecę z paczką. No i potem kolejny punkt na szpital. Nie lubię tam jeździć, bo zawsze tam kurde szukam. A dobra, wjadę sobie tu pod ten zakaz troszkę, kawałeczek. Tyle się nic nie stanie. Dobra, jest tak pod siedem, więc siedem A tu musi też być. Dobra. Leca. Najgorsze są te maski, kurde, bo do klientów trzeba w maskach chodzić.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it, say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill.
Pierwsza paczka tu na szpital dane, znaczy w sumie cztery paczki. A mają transport COVID czy coś takiego i korytarz mają, którędy się paczki daje przez dwie godziny zamknięte. Ale pani mnie tu wpuściła od tyłu całkiem, takimi bocznymi drzwiami i udało się doręczyć te paczki. Teraz jeszcze będę miał, kurde, jedna paczka, nie ma tam nic napisane. No ogólnie szpital, a ten szpital tu jest ogromny. Jeden chyba największy w Katowicach. Więc kurde, nie wiem, co to będzie. Kurde, nie dodzwonia się tam na pewno, bo to nie komórka. A, zobaczymy, co mi tu wyświetli się. Dobra, się cofnę. Wejdę w mapy. Jestem tu na szpitalu, dobra. Zobaczymy, no. Zadzwonimy. Ale czy to coś do? Nie wiem. Sygnał jest, ale ostatnio też miałem paczkę, nie wiem jak się dodzwonić tu. I nie wiadomo do kogo była. Zaraz się dowiemy może. Albo się nie dowiemy. O, tu jest.
Zrobił ta droga to. Dobra. Przejedziemy. Nikt nie odbiera. Czyli będzie zwrot. Ciup, tu są wszędzie zakazy. Nie dowiesz się nic, kurde. Gdzie ta paczka ma iść? No nie dowiesz się na jaki oddział, nie dowiesz się nic. Jest tu kurwa wyjazd czy nie ma? Jest. Nie wiem, kurde, kaj z tym jechać, ani nic. Może tu, może nie. U P S tu stoi, to kurde zobaczymy, co z tego będzie. No i tak się traci czas, nie? Na takie właśnie pierdoły. Po co odbierać telefony, nie? W dupie to mają. Ida tam. No jest tak czterdzieści minut w plecy, nie? Szukanie, lotanie, ten pierwszy punkt fajnie poszedł. A teraz to drugie, kurde, to jest jakaś porażka normalnie. Porąbane, kurde, to. O Boże, i teraz jak to nadgonić wszystko, kurde, jak się ma sto punktów, a czterdzieści minut w plecy jesteś? Dobra, jademy na kolejne punkty, już się raczej nie będę odzywał za bardzo, bo nie mam czasu. Dobra, wyjechałem ze szpitala i będę leciał dalej. No jakaś ta robota idzie, ale jakoś, kurde, tak opadłem z sił troszkę i mi się tak nie chce. Trochę na piwku dzisiaj wpadło, bo tu pięć złotych, tam pięć złotych, tu dyszka. Teraz przed chwilą pan wczoraj miał paczkę odebrać, ale go nie było. Podjechał se teraz właśnie po ta paczka. Była za osiemset osiemnaście, do osiemset trzydzieści, nie chciał reszty. Więc zajebiście. Jada teraz, kurde. Jada teraz odcedzić kartofelki.
Zjem se buła na szybko i lecę dalej, kurde, działać, bo już straty roboty jest, jakieś odbiory zaś powpadały. No i chciał, nie chciałbym jeździć zaś do osiemnastej albo i dłużej, tak jak w poniedziałek. Tak siedemnasta jakby skończył, by był bardzo, bardzo, bardzo zadowolony, jest dwunasta. No, czy jest szansa? Kurde. Z tymi chęciami jakie są, to raczej średnio to widzę. No ale zobaczymy. Dobra, lecę dalej na Rodockiego, tam to osiedle to jest. Aha, zobaczymy, zobaczymy, może to coś nagram z tego osiedla. No i dobra, działamy dalej. Wjechałem na Radockiego właśnie. Tutaj osiedla są takie właśnie. No spoko tu jest, no. Teraz będziemy szukać troszkę, ale ogarniemy. Oglądajcie. No i dobra, więcej wam tu nie będę truł, bo już nie ma miejsca na karcie. Choć dużo pousuwałem, ale zostało mi sześć minut nagrywania. Tak mi pokazuje, bo jak teraz w szkole z paczuchą. Odebrałem paczucha z jednym adresem, że się zakręcił, musiał się cofać, ale nie nagrałem tego, bo zapomniałem nacisnąć. E, dajcie sobie pokój. Więc co wam mogę powiedzieć, no. Psia mocową noga, czy tam coś z kostką, ale ma to w gipsie, czy tam w szynie, czy coś takiego. Więc podejrzewam, że te dwa tygodnie go na pewno nie będzie, więc koło stówki dziennie plus sto plus będę miał. Jest godzina czternasta piętnaście, a tak naprawdę zostało mi dwa, cztery, sześć, siedem, osiem plus jeszcze dwóch paczek nie umiem jak znaleźć na rejonie, to mam dziesięć, jeden stop se minąłem, bo tak miało być. Yy, więc powiedzmy, że zostało jakieś powiedzmy piętnaście stopów, trzy odbiory, ale tam beda w pobliżu wszędzie, więc jest spoko luz, więc fajnie dzień idzie. Jakbym tak do piętnastej trzydzieści skończył, choć tak do siedemnastej chciałem, a do piętnastej trzydzieści bym skończył, by był folklor, zajebiście w chuj i w ogóle, nie? Więc tyle ode mnie, bawcie się. Aha, zachęcam was do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Jeżeli chcecie wystąpić i nie być widoczni na filmikach albo coś, dawajcie też znać, możecie coś nagrać, pomontujemy to, wciepnemy, będzie fajnie, bo fajnie przyjął się odcinek z D P D, z kurierem Z kurierem Gabrielem, więc Gabriel, nagrywaj coś tam jeszcze, więc wrzucimy to znowu, więc będzie zajebiście. Więc fajnie się to przyjęło, podoba mi się to i w ogóle. Dobra, jo leca. Dzisiaj nawet tak, kurde, niby szło źle, ale fajnie to tak. Niby się wydawało, że idzie pod górę, ale jakoś to fajnie te stopy zlatywały. Nie wiem, to inaczej wytłumaczyć, ale jakoś się udało. Dobra. Bawcie się, widzimy się zaś kiedyś tam.